Czy chrześcijanin może jeść wszystko? Część druga, czyli trudne biblijne teksty o diecie. To temat naszego dzisiejszego rozważania. Adam Miarka na kanale Biblijne Kontrowersje. Serdecznie Was zapraszam do studium. Rozpoczniemy od wizji, którą miał apostoł Piotr, która jest opisana w 10 rozdziale Dziejów Apostolskich. I ujrzał otwarte niebo i zstępujący jakiś przedmiot, jakby wielkie lniane płótno, opuszczane za cztery rogi ku ziemi. Były w nim wszelkiego rodzaju czworonogi i płazy ziemi i ptactwo niebieskie. I odezwał się do niego głos: wstań, Piotrze, zabijaj i jedz. Piotr zaś rzekł: przenigdy, Panie, bo jeszcze nigdy nie jadłem nic skalanego i nieczystego. Widzimy tutaj, że Piotr protestuje przeciwko temu, co Bóg mu mówi, aby zabijał te nieczyste zwierzęta i je jadł. I ta wizja powtarza się kilkakrotnie, nawet Bóg mówi, że co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. I widzimy, że napełniło to Piotra niemałym takim zastanowieniem i konsternacją. Czytamy w 17 wersecie. Podczas gdy Piotra dręczyła jeszcze niepewność, co mogło oznaczać widzenie. Piotr dobrze sobie zdawał sprawę, że jest to widzenie, które ma jakieś znaczenie, którego nie rozumiał. Dobrze wiedział, że nie chodzi o spożywanie nieczystych zwierząt. Musiało być w tej symbolice ukryte jakieś inne przesłanie, którego nie rozumiał. Które miał mężowie wysłani przez Korneliusza, dopytawszy się o dom Szymona, stanęli u bramy. Dokładnie wtedy, kiedy on rozważał, co mogło oznaczać to widzenie, przyszli ludzie od Korneliusza, pogańskiego setnika, stanęli u bramy i powiedzieli, że właśnie anioł im nakazał go sprowadzić i tam ma im coś ważnego przekazać. I przeskakując całą tą historię o spotkaniu Piotra z Korneliuszem, dochodzimy do 27, 28 wersetu, kiedy Piotr podsumowuje i teraz otwiera mu się umysł, żeby zrozumieć, o co chodziło w tym widzeniu. I rozmawiając z nimi, wszedł i zastał wielu zgromadzonych i rzekł do nich: wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzanie ich jest niezgodne z prawem, lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazywał skalanym lub nieczystym. Teraz Piotr zrozumiał, że to widzenie nieczystych zwierząt było symbolem, przenośnią, przez którą Bóg chciał przekazać mu, że ma głosić Ewangelię poganom, których traktuje jak nieczyste zwierzęta, od których trzeba się trzymać z daleka. I to jest symboliczne znaczenie tego właśnie widzenia, w którym Bóg mówi, co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. Chodziło o to, aby żadnego człowieka, żadnego poganina nie traktować jako nieczystego, ale głosić im Słowo Boże na równi właśnie z Żydami. Pod koniec tego fragmentu Piotr podsumowuje. Piotr zaś otworzył usta i rzekł: teraz pojmuję naprawdę, że Bóg nie ma względu na osobę, lecz w każdym narodzie miły mu jest ten, kto się go boi i sprawiedliwie postępuje. Piotr zrozumiał, że miał wewnętrzne uprzedzenia do pogan i miał taką niechęć do pogan, jak do spożywania nieczystych pokarmów. Było to dla niego obrzydliwe, wstrętne i chciał się od tych pogan trzymać z daleka, tak jak się trzymał z daleka od spożywania nieczystych zwierząt. Ale doznał szoku, kiedy na pogan został zesłany Duch Święty i kiedy właśnie oni otworzyli serca dla Ewangelii Zbawienia. Radował się niezmiernie, że zbawienie także do pogan trafiło. Dlatego kiedy czytamy daną historię, czytajmy ją w całości i nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Historia z wizją o nieczystych zwierzętach, które Bóg oczyścił i już można je spożywać, jest przenośnią, której Bóg użył, by pokazać Piotrowi, że traktuje pogan jako nieczystych, z którymi nie chce mieć nic wspólnego, a teraz zbawienie zostaje skierowane także do pogan. Inny tekst, który może nastręczać trudności, a Duch wyraźnie mówi, czytamy w 1 Tymoteusza 4 rozdziale, od początku tego rozdziału, że w późniejszych czasach odstąpią niektórzy od wiary i przystaną do duchów zwodniczych i będą słuchać nauk szatańskich, uwiedzeni obłudą kłamców naznaczonych w sumieniu piętnem występu. No nikt z nas nie chciałby, aby to o nim były takie słowa napisane, ale zobaczmy, co takiego zwodniczego było w postawie pewnych ludzi, którzy tak są tu mocno napiętnowani, którzy zabraniają zawierania związków małżeńskich, przyjmowania pokarmów, które stworzył Bóg, aby wierzący oraz ci, którzy poznali prawdę, spożywali je z dziękczynieniem, bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem, albowiem zostają one poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. Jeżeli czytamy tylko ten fragment wyrwany z kontekstu, bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem, możemy odnieść wrażenie, że faktycznie chrześcijanie w Nowym Testamencie mogą jeść wszystko. Do kwestii zabraniania zawierania związków małżeńskich i zabraniania przyjmowania pewnych pokarmów, które stworzył Bóg, za chwileczkę przejdziemy, ale teraz będziemy chcieli się zastanowić, jaki jest sens tego sformułowania, bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre. Wszystko, co stworzył Bóg, należy rozumieć jako wszystko, co stworzył Bóg do spożycia przez człowieka, dla podtrzymania go przy życiu do celu, do którego Bóg człowieka stworzył. Chociaż nie jest to tak wprost napisane kawa na ławę, to jest oczywiste z kontekstu. Wszystko, co stworzył Bóg, to jest wszystko, co stworzył Bóg do spożycia przez człowieka. Jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem, albowiem zostają te pokarmy poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę.
O tym, co Biblia naucza na temat diety, mówiłem w rozważaniu Biblia a dieta. Zapraszam serdecznie do wysłuchania, jeżeli nie mieliście jeszcze okazji. Ale teraz zastanówmy się jeszcze nad jedną kwestią, bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre. Kiedy weźmiemy pod uwagę mnóstwo roślin, które są trujące, niektóre zwierzęta również są trujące, czy tak mamy rozumieć, że wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem? Taki na przykład barszcz Sosnowskiego, czy mamy sobie ugotować z niego zupę? Nikomu bym nie polecał. Oczywiście ktoś może argumentować, że tak, ja się pomodlę nad trucizną i Bóg nawet dał taką obietnicę, że mi nie zaszkodzi. Musimy być ostrożni, żeby nie angażować się w kuszenie Boga. I oczywiście są ludzie, którzy biorą bardzo dosłownie, literalnie ten tekst, który mówi, że węże będą brać do ręki i nic im nie zaszkodzi i nawet prowokują właśnie węże, żeby ich kąsały i mówią, patrzcie, ja mam Ducha Świętego, wąż mnie ukąsił i nic mi nie jest. Ja odradzam każdemu kuszenie Boga, nikomu jeszcze to na dobre nie wyszło. I Pan Jezus, kiedy odrzucił pokusę w trakcie kuszenia, też powiedział, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Także nie sądzę, że ktoś realnie będzie chciał sobie przyrządzać rośliny, o których wie, że są trujące, czy spożywać mięso zwierząt, o których wie, że jest trujące. I tak należy to rozumieć, wszystko, co stworzył Bóg, do spożycia przez człowieka, nawet jeżeli to nie jest wprost napisane. Oczywiście możemy podać biblijny przykład, że pewne rzeczy wynikają z kontekstu, chociaż nie są jasno napisane. Kiedy Jonasz głosił poselstwo upamiętania Niniwie, czytamy, Jonasz rozpoczął wędrówkę do miasta, odbywając drogę jednego dnia i wołał tak, jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia Niniwy. I Jonasz, moglibyśmy powiedzieć, był fałszywym prorokiem, bo przecież to się nie stało i Niniwa ocalała. Ale dlaczego ocalała? Dlatego, że ludzie się w niej nawrócili. Tak należałoby czytać i tak rozumieć poselstwo Jonasza. Jeśli się nie nawrócicie, to jeszcze 40 dni pozostaje do zburzenia Niniwy. Ci ludzie dobrze to rozumieli i faktycznie ci ludzie się nawrócili. Gdyby nie mieli świadomości, że wyrok Boży można odwrócić, jaki byłby sens nawrócenia się i upokorzenia i postu i tych wszystkich czynności, które podjęli. Ci ludzie wiedzieli, że wszelkie proroctwa dotyczące nagrody i kary są warunkowe z natury. Ale przyjrzyjmy się teraz, o co chodziło z ludźmi, którzy zabraniali Zabraniali zawierania związków małżeńskich i zabraniali też spożywania pewnych pokarmów. W liście do Kolosjan czytamy: jeśli tedy z Chrystusem umarliście dla żywiołów świata, to dlaczego poddajecie się takim zakazom, jakbyście w świecie żyli? Nie dotykaj, nie kosztuj, nie ruszaj. Przecież to wszystko niszczeje przez samo używanie, a są to tylko przykazania i nauki ludzkie. Mają one pozór mądrości w obrzędach wymyślonych przez ludzi, w poniżaniu samego siebie i w umartwianiu ciała, ale nie mają żadnej wartości, gdy chodzi o opanowanie zmysłów. Widzimy, że zarówno w pierwszym liście do Tymoteusza, jak i w liście do Kolosan mamy pewnych ludzi, którzy forsują taki pogląd o umartwianiu ciała, które ma pomagać w uzyskaniu takiej doskonałości duchowej. Poniżanie siebie, biczowanie, które w późniejszych czasach się rozpowszechniło, i różnego rodzaju właśnie posty, różnego rodzaju właśnie wspólnoty, w których zakazywano zawierania związków małżeńskich, wspólnoty zakonne. To, o czym pisze tutaj apostoł Paweł, to pewien pogląd, który już w jego czasach stawał się popularny. Ten pogląd to ascetyzm, inaczej asceza, starogreckie askesis, pierwotne ćwiczenie, trening, to praktykowanie dobrowolnego wyrzeczenia się pewnych dóbr, wartości i aktywności życiowych w celu osiągnięcia świętości, czystości i doskonałości duchowej oraz zbawienia. Potocznie ascetyzm kojarzy się z ograniczeniem doświadczania przyjemności oraz zaspokajania potrzeb cielesnych, jak jedzenie czy sen, a także seks, co prowadziło do propagowania celibatu. Zwróćmy uwagę, że na pierwszym miejscu spośród tych ludzi o tych skrajnych poglądach, którzy są przedstawieni jako zwodziciele, są ludzie, którzy zabraniają związków małżeńskich, którzy zabraniają pewnych naturalnych właśnie rzeczy, które Pan Bóg stworzył dla człowieka, jak doświadczenie małżeństwa, przeżywanie seksualności w małżeństwie, przeżywanie ogólnie przyjemności związanej też ze spożywaniem pokarmów, bo przecież Pan Bóg stworzył pokarmy jako smaczne. Mogłyby one nie mieć smaku i spełniałyby tą rolę, mogłyby nie mieć smaku i by też człowiek przeżył na takich pokarmach, ale Pan Bóg chciał, żeby to było z przyjemnością spożywane. Także asceci mówili o tym, że można taką wyższość duchową osiągnąć, wyższy stan duchowy poprzez właśnie negowanie przyjemności i zaspokajania takich potrzeb naszego ciała. Tradycyjnie asceza zakładała również separację od świata, który był postrzegany jako przeszkoda do osiągnięcia dóbr duchowych oraz doskonałości moralnej. Stąd Wiele zakonów, które na tej zasadzie powstało, to były zakony w jakiś sposób też pustelnicze, które separowały się od ludzi, aby uzyskać wyższy poziom duchowy. I przed tym apostoł Paweł bardzo przestrzegał. Kontekstem tych wypowiedzi jest sprzeciwianie się naukom ruchów ascetycznych, które głosiły, że można osiągnąć świętość na ziemi poprzez odseparowanie się od świata i wyrzeczenia zaspokajania naturalnych potrzeb. My mamy być światłością świata, my mamy być na tym świecie. To jest przesłanie Ewangelii. Wierzący ludzie mają być właśnie takim czynnikiem, który przemienia świat i uczy świat o dobroci i miłości Bożej. My nie mamy się zamykać, odseparowywać, aby jakiś wyższy poziom świętości w samotności osiągać. To jest zupełnie sprzeczne z zasadami Ewangelii, dlatego apostoł Paweł tak bardzo się tym ruchom ascetycznym sprzeciwiał. Wy jesteście światłością świata, mówił Pan Jezus. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapalają też świecy i nie stawiają je pod korcem, lecz na świetniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niechaj świeci wasza światłość przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Także to zabranianie właśnie zawierania związków małżeńskich, spożywania pewnych pokarmów, to w ruchach ascetycznych przerodziło się właśnie w posty, że w piątek pewnych pokarmów nie należy spożywać. To są wszystko skutki ruchów ascetycznych. Tam zupełnie nie ma mowy o tym, że wegetarianie jacyś nawiedzeni zabraniają spożywania mięsa, a przecież mięso Bóg dał człowiekowi do spożywania i już zupełnie nieważne, czy to mięso zwierząt czystych, czy nieczystych. Zupełnie nie o tym ten tekst mówi i to trzeba widzieć, ale chciałbym podkreślić właśnie to, że my jesteśmy potrzebni na tym świecie, aby być takimi agentami przemiany w Bożym imieniu. O Panu Jezusie też była taka opinia u faryzeuszy i uczonych w piśmie. A gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że jest grzesznikami i celnikami, rzekli do uczniów jego: czemu jest celnikami i grzesznikami? To on na pewno też jest grzesznikiem, skoro z grzesznikami przebywa. Takie było myślenie tamtych ludzi. I asceci właśnie chcieli osiągnąć taką świętość. My od tych grzesznych ludzi z daleka, my będziemy umartwiać swoje ciało, nic przyjemnego, żeby nasze ciało nie doświadczało. Skromne pokarmy, posty, biczowania się i tak dalej, i tak dalej, niezawieranie związków małżeńskich.
My się odseparujemy od zła, bo to wszystko jest złe, to wszystko jest świat. Nie tak postępował Pan Jezus. A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oby taka postawa nam towarzyszyła. Wkrótce będę chciał podzielić się takim studium, jak działa natchnienie. No a teraz zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Biblijne Kontrowersje. Szczególnie polecam Wam poniższe filmy. Życzę wielu Bożych błogosławieństw w regularnym badaniu Słowa Bożego i w praktycznej pobożności, do której przecież Słowo Boże nas zachęca, i niech to będzie Waszym udziałem. Amen.